Witam Was serdecznie na kanale Klasyka. Nazywam się Karolina Ziętek i mam nadzieję, że byliście grzeczni w tym roku, ponieważ jutro są Mikołajki i z tej okazji postanowiłam stworzyć dla Was makijaż i włosy na no, panią Mikołajową a raczej retro Panią Mikołajową. Współczesnymi kosmetykami, ale z taką nutką nostalgii. Mam nadzieję, że taka wersja Wam się spodoba. Pokażę Wam również pewną starość kosmetyczną wypuszczoną właśnie z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Więc nie chcę już przedłużać. Zaczynajmy. Moja skóra jest bardzo czerwona, bardzo podrażniona, ponieważ wczoraj do... Późnych godzin nocnych tworzyłam charakteryzację świąteczną, którą można już zobaczyć na moim profilu na Instagramie, na pierwszym. Profilu na Instagramie. Karolina Ziętek, zapraszam Was tam serdecznie. Jeżeli chcecie już wczuć się w świąteczny klimat, to mam nadzieję, że ta praca właśnie to oddaje, tak w stu No i zawsze wyglądam tak po zmywaniu, po demakijażu. Moja skóra jest bardzo wrażliwa. A że dzisiaj bardzo chciałam dla Was nakręcić ten film, to przy okazji zobaczycie, czy uda mi się to zaczerwienienie przykryć. Mam na twarzy pielęgnację, mam krem z filtrem, ponieważ dzisiaj wychodzę. W Włosy już mam zakręcone na wałki, już od kilku godzin, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, po prostu jak je rozpuszczę, czy dam radę jakoś je ułożyć ładnie. Ale od czego zaczniemy? Od korektora, może. Mam tutaj swój prywatny korektor, który bardzo polecam. To jest Tarte Shape Tape. Klasyczny, bardzo lubiany, bestseller wręcz. Można już go kupić w Seforze. 17N, czyli bardzo jasny, ale ma też mocne krycie. Nie wiem dlaczego tu mam jeszcze brokat na sobie. No cóż, święta, święta, święta. Więc nakładam go bezpośrednio na zaczerwienienie. Zobaczcie, że nie nakładam pod samą linię rzęs, tylko poniżej i teraz gąbeczką tak jakby zdejmuję nadmiar i rozprowadzam go dalej. Zostawiam okolice pod rzęsami nie pokrytą korektorem, żeby nie było za ciężko. I zobaczcie, zakryło zaczerwienienie. Nie ma tutaj grubej warstwy. Teraz drugie oko. No i chcę zakryć po prostu te zaczerwienienia, czyli wszędzie tam, gdzie są, przekładam korektor. I jak już ich nie będę widzieć, to dopiero wtedy przejdę do podkładu od razu na powieki nałożę żeby oczyścić gąbkę z korektora takie przekładanie pozwala nam stopić i równomiernie rozłożyć korektor i lepiej jeżeli on najpierw będzie na skórze i taką pieczątką będziemy przekładać właśnie za pomocą gąbki go dalej tutaj jest moja blizna no i zobaczcie, już od razu lepiej. U mnie niewiele trzeba, tak naprawdę, żeby zakryć te niedoskonałości, bo są one po prostu pod skórą, teraz tego podrażnienia. Mm. Więc zobaczcie, naprawdę to jest cieniu warstwa tutaj, odrobinę tu na zmianach. Tutaj wokół ust, bo mam bliznę czerwoną pod, nosie, pod nosem, i już jest wszystko wyciszone, i dosłownie czyszczę. Gąbeczkę, żeby pozbyć się całkowicie tego korektora z gąbki, więc wszystko blenduję. Robię takie ruchy delikatnie klepujące, skręcające, żeby korektor się stopił ze skórą i żeby wszystkie te krawędzie, gdzie nakładałam korektor, zostały rozpracowane, żeby nigdzie nie było grubszej warstwy samego produktu. Teraz odrobina dosłownie podkładu. Tak się składa, że również jest to marka Tart. Ostatnio go testowałam, a używam go teraz ze względu na opakowanie, bo jest bardzo retro, bardzo mi się podoba. Często w latach 60. były właśnie takie przeźroczyste, plastikowe, co prawda, a to bardziej gumę przypomina samo opakowanie w dotyku i były takie opakowania, mam takie opakowanie. dodatkowo ta drewniana zakrętka słuchajcie tyle zobaczcie, niewiele to wystarczy i jest to odcinek 20N w moim przypadku ja jestem bladzioszkiem dodatkowo teraz pewnie mocno odbijam światło bo mam filtr 50 wychodzę z domu, nie będę się zmywać dlatego no muszę nałożyć na nagrania 50, dlatego moja twarz może się wydawać o wiele bledsza niż jest w rzeczywistości. Słuchajcie, jeszcze mi trochę zostanie. Niewiele. Tam, gdzie trzeba zakryć. Dlatego na nagrania czy na zdjęcia nie nakłada się ochrony przeciwsłonecznej. No bo niestety, właśnie jest efekt rozbielenia, tam, gdzie są te produkty. Teraz pokażę Wam dwa kosmetyki, bez których nie wyobrażam sobie już teraz takiego dziennego makijażu. Codziennie je nakładam, kiedy wychodzę na zewnątrz. Nakładam filtr, tylko korektor, ewentualnie tylko BB delikatnie na te przebarwienia, żeby jeszcze bardziej tak chronić i zabezpieczyć skórę. No i te dwa kosmetyki, również marki targ słuchajcie to jest przypadek akurat um, zobaczcie jakie ma piękne opakowanie, dlatego też je wybrałam, żeby wam tutaj pokazać bo one są bardzo retro nie to, że ten kolor jest taki idealny jakby kolor Tiffany, tylko troszkę um, bletszy dodatkowo w zestawieniu z takim zgaszonym różem przechodzącym na brzoskwinie po prostu zestawienie kolorystyczne bardzo, ale to bardzo retro w stylu lat 50 cudowne i jest to mokry bronzer i mokry róż i zobaczcie jak szybko można wykonać ten makijaż, ja używam pędzelka właśnie do tego do tych kosmetyków, jeszcze to lusterko tutaj, no, no cuda bronzer w odcieniu Breezy I zobaczcie, tym pędzelkiem słownie szybciutko rozcieram na mokro jeszcze Nakładam bronzer. Czoło, żeby tak nie świecić. Ten odcień mi bardzo pasuje do tych moich rudych włosów. Bo nie jest taki super chłodny, ale bardzo dobrze się prezentuje i można go tak ładnie stopić z podkładem. Tak jakbym nakładała gąbką. Ten pędzel jest bardzo szeroki, więc chwila i już kolor jest rozłożony. Bardzo jestem z tego zadowolona. Cała twarz wymodelowana. Zobaczcie, no ile to zajęło? 2 minuty nawet, nie? Gdybym tutaj nie mówiła, to by było jeszcze szybciej. No i róż. I tutaj jednym bokiem. Wygląda to dosłownie tak. Jak to pewnie widzieliście u babć, pomadka na palce i szuruburu. No to ja robię podobnie, tylko za pomocą współczesnego kosmetyku i pędzelka. Nie używam paluchów. Ale efekt jest bardzo podobny, taki właśnie przyrumienione kości policzkowe lica. Tak mi coś tutaj spędzi jakiś włosek. Wróciłam do gąbki, żeby jeszcze wszystko stopić, żeby wyglądało super naturalnie. Spójrzcie na to. Czas na puder. Puder wariete z Eveline. On ma w zestawie taki ładny puszek, ale ja go sobie już wyciągnęłam i puder nałożę szybko za pomocą gąbki. Zależy nam na szybkim świątecznym makijażu, więc to, co mamy pod ręką. Zobaczcie, tak naprawdę za pomocą tylko gąbki i nawet ten pędzel nie byłby potrzebny, bo można by to również gąbeczką nałożyć, czyli ten bronzer i róż. Tutaj gąbką utrwalam te najbardziej potrzebujące miejsca, czyli pod okiem, ale on jeszcze dodatkowo tak ładnie odbija światło zobaczcie przy nosie, bo tam się najczęściej nam będzie najszybciej sobą wydzielać, plus wystarczy pochylenie się nad jakimś ciepłym posiłkiem już nie mówiąc o gotowaniu i faktycznie taki nieutrwalony podkład może nie wytrzymać więc utrwalam tam gdzie jest największa potrzeba i przy ustach tego akurat potrzebuję, ponieważ jadę pociągiem i będę miała maskę na sobie. A tutaj zostawiam, tylko czyszczę gąbeczkę. I zobaczcie, że dzięki takiej aplikacji na mokro ten brązer nie jest tutaj dominujący. Jest ta twarz po prostu tak ładnie wymodelowana, ale głównym punktem póki co w tym makijażu jest ten róż. I wygląda to naprawdę bardzo klasycznie, bardzo stylu retro. Aby wykonać szybki makijaż brwi, potrzebuję kredki. Jest to kredka Golden Rose, długotrwała w odcieniu 104. I mam tutaj grzybeczek, więc wyczesuję brwi. Układam je tak jak chcę. Tutaj mam więcej braków, więc pokażę Wam szybko. Właśnie na jej przykładzie. Kredkę sobie spłaszczam. No i taką krawędzią i jestem w stanie dorysować kilka brakujących włosków. I zobaczcie jak szybko i brew już gotowa. Jeżeli potrzebujecie bardzo szybkiego makijażu, postawcie na jakiś kremowy cień. Ja polecam Wam taką oto kredkę. To jest kredka z Glam Shopu Esencja Glam w odcieniu róż. Ale on po prostu przepięknie rozświetla. I zobaczcie, wystarczy nałożyć pomalować dosłownie powiekę palcem delikatnie jeszcze rozprowadzić. I mamy albo świetną bazę pod makijaż, trwałą, albo ładnie rozświetloną powiekę, która już nie potrzebuje nic więcej. Koniecznie dołóżcie troszeczkę takiego blasku w kąciku wewnętrznym. Wtedy będziemy wyglądać na bardziej wypoczęte, wyspane i wcale nie zmęczone. Polecam również trik z białą kredką, białą listą. Ja uwielbiam Kajal z Krolanu, ale znajdziecie też na przykład coś fajnego z Nam, Nam Cosmetics w Rossmanie można zakupić. No i zrobić sobie właśnie jasną linię wodną, która ładnie się rozmyje i spowoduje, że oczy wydają się bardziej wypoczęte. Skoro jest to współczesny makijaż, współczesnymi Kosmetykami, ale z taką właśnie nutką retro, to dajmy trochę rozświetlacza. Rozświetlacz pięknie odbija światło, na przykład Blask Świec, które będą stać na waszym świątecznym stole. Rozświetlacz Too Faced wygląda przepięknie. Ma takie właśnie retro opakowanie jak po pudełko do biżuterii. Cudne. No, zobaczcie, jeszcze tutaj jest materiał, przepięknie wygląda. Jest to odcień Fancy Pink Diamond. No i troszeczkę tego rozświetlacza rzućmy na szczyty kości policzkowych. On nie jest taflą, on daje taki ładny, mokry efekt zdrowej skóry. Dodatkowo jest lekko różowy, więc ładnie, kiedy będzie nachodzić na ten róż, tutaj naprawdę. Bardzo kobiecy efekt. I utrwalam kredkę, chociaż nie trzeba. Tu jeszcze nałożę tego błysku nieco więcej na całe powieki, prawie do samego łuku brwiowego. A niech się świeci. Na bogato, w końcu święta Skoro ma to być szybki makijaż, to raczej robienie kreski tutaj odpada. Nie polecam. Kiedy się śpieszymy i jest to jeszcze stresujący moment, że zaraz mają przyjść goście i malować w takim momencie kreskę eyelinerem, to jest dosyć duże wyzwanie. Postawmy zatem na usta. Usta nich będą bardzo ładne, rozrysowane i je można zawsze poprawić. One zastygają wolniej przy korektorem można jej trochę wyrównać a z eyelinerem już jest gorzej prawda, więc wytuszuję rzęsy, przetestuję akurat teraz nowy tusz, wybrałam go bo ma przepiękne opakowanie które właśnie jest takie ona bogato i jest jeszcze retro to jest maskara Pat McGrath Dark Star. i mocno tuszujemy rzęsiochy Rzęsy gotowe, czas na usta. Na usta nałożę odcień, który wydaje mi się, że będzie idealnie pasować do mojej stylizacji, bo tutaj widzicie mnie w sukience, ale mam jeszcze retro szlafrok. Idealnie pasujący do właśnie pani Mikołajowej. Jest tak świąteczny, jakby wyjęty z filmu z lat 80., 70., ze świątecznych filmów. Jest po prostu. Piękny. Oczywiście zakupiłam go w Lumpeksie. Wygląda jak typowa, po mm, prostu filmowa stylizacja. Raczej nikt w nim nie chodził, tak sobie po prostu na co dzień. Wybrałam taki odcień. Jest to pomadka Smashbox Be Legendary Red Rage. Jednak nie. Dobrze, że mam jeszcze jedną. Więc zaraz dołożymy. Jakoś tak zupełnie inaczej się prezentowała ta pomadka. No, nie za bardzo. Jestem przekonana do tego odcienia. Wiem, że ładnie się prezentuje, ale trzeba go wzmocnić, więc ściągam nadmiar. I sięgam po pomadkę Sephory. Niestety nie ma żadnego odcienia. Tylko tutaj widać kolor. W sensie nie jest pod. A tutaj jest podpisana 6097C M24. Bardzo chwytliwa nazwa, nie powiem. Ten kolor już powinien być trochę lepszy. Zdecydowanie. Teraz przerwa na reklamę. Czy Ty również masz dosyć mycia się zwykłym mydłem w tym wyjątkowym czasie świąt Bożego Narodzenia? Mam coś specjalnie dla Ciebie. Tylko spójrzcie przepiękne mydełko w kształcie bałwanka. Kiedy umyjesz się tym mydełkiem od Jean-Nade, poczujesz ten świąteczny klimat. Kup więc No Lady, aby Twój bałwanek miał odpowiednie towarzystwo koniec przerwy reklamowej a teraz już na poważnie o to mydełko, które zakupiłam na licytacji to mydełko jest z lat 70 marki Jean Nate a niewiele wiem o tej marce niczego wcześniej e, właśnie nie miałam, nie znalazłam, nie widziałam ale jak tylko zobaczyłam panią bałwankową no to stwierdziłam, że po prostu muszę zalicytować i wam ją tutaj pokazać otwieramy a najpierw Wam pudełeczko pokażę samo. Tu już jest taki wzór, jakby 3D. Słatwiej jest ten Bardzo prosty, ale jest wiesz, wózmach, wiesz, na ten Bardzo proste, ale jest to więc nie jest to wiecie oryginalne opakowanie. O ja jakie one ładne. Dosłownie wyjęte z foremki. Przyciemnimy troszeczkę. Spójrzcie. No, urocze to jest po prostu. Praktycznie nic nie czuć. Zapach jest bardzo delikatny. I pachnie bardziej jak szare medło. A ma być nawilżające, nawilżające mydło. Mhm. Bardzo tutaj jest precyzyjnie wszystko wyrzeźbione. Ciekawa jestem ile wtedy kosztowało to mydełko. Wygląda jak plastikowe, jest po prostu aż zbyt idealne. Zbyt idealne, aby było mydłem po prostu. Więc taka moja starość dla Was. Mam nadzieję, że Wam się podobało. A teraz wróćmy do włosów. Zabezpieczenie. Ciekawa jestem, jak te moje nowe włosy się zakręciły, bo teraz mam króciutkie. Mhm. O, dobra, chyba ładnie się zrobiły. Ale jestem ruda, co? Taka mała metamorfoza. Tutaj mi się za bardzo nie ułożyły. Są dosyć płaskie. Ale grzywka jest ładna. No i to trzeba ułożyć. Come fly with me now, Rudy. I'm loaded. I pani Mikołajowa gotowa. Jak wam się podoba? To jest ten szlafroczek. Nie jestem w stanie wam go tu w całości pokazać, ale zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Ma kieszenie. Ma przy rękawkach nawet guziki. Jest taki welurowy. Gruby, przepiękny po prostu. Obiecuję, że jak już będę miała choinkę, piękne dekoracje, to zrobię sobie zdjęcia i wrzucę je na mój Instagram klasyka. Tam będziecie mogli je zobaczyć, zobaczyć w całości właśnie ten szlafroczek z lumpeksu. chyba za 20 złotych. Świetna inwestycja po prostu, typowo do zdjęć do nagrań, świetne retro. Klimat. Jeżeli kiedyś wystąpi w jakimś świątecznym filmie, to chętnie go założę ponownie. <grymne> tak się prezentuje ten makijaż, moja fryzura retro, moje rude zakręcone włosy. Mam nadzieję, że film. A mi się podobał. Zapraszam Was serdecznie nie tylko na tego Instagrama klasyka, ale również na drugiego Instagrama Karolina Ziętek i na ten mój pierwszy kanał na YouTubie Karolina Ziętek Makeup Partys, ponieważ tam od 1 grudnia do 25 codziennie pojawiają się vlogi z przygotowań do świąt. Jest tam dużo ciepła, serdeczności i takiego fajnego świątecznego klimatu, bo ja tak naprawdę jestem elfem na dopingu. Uwielbiam święta, więc chętnie się w tym dziele. no i tak nieskromnie yy, powiem, że wszyscy w komentarzach pod tymi vlogmasami twierdzą, że naprawdę świetnie się bawią oglądając te vlogi więc zapraszam was serdecznie jeżeli jeszcze nigdy nie oglądaliście moich vlogmasów, a kręcę je od 6 lat co święta więc macie sporo do nadrabiania, na dzisiaj to już wszystko, bardzo wam dziękuję za oglądanie i życzę wam bardzo miłych, fajnych prezentów mikołajkowych żebyście miło spędzili ten czas. Do zobaczenia w następnym filmie.